Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Przez Świat z modami. Jak widzicie, znajdujemy się kolejny raz w naszym pomieszczeniu z Thaumcrafta. Dlaczego tu się znajdujemy? Ano z tego względu, że chciałbym wam pokazać, co tu się ostatnio zmieniło. Mianowicie pierwsza rzecz bardzo ważna to dorzuciłem, znaczy udało mi się wynaleźć kolejne rzeczy właśnie z Thaumcrafta. Jest to w sumie Charm of Vigor. Nie, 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 nie. To już mieliśmy, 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 mieliśmy. To również. E, czyli tak, to też mieliśmy. Odkryliśmy Goggles of Reveling, e, Concentrated Vis. To jest właśnie ten przedmiot, dzięki któremu będziemy mogli jak gdyby powiększyć e, tą dobrą atmosferę e, właśnie w danym otoczeniu. E, tak więc może wam pokażę, jak to wygląda. To jest taka miksturka w sumie, która nie jest zbyt e, droga do stworzenia. No, droga nie droga, no na pewno potrzebujemy Vis Crystal, a to jest na pewno ciężkie do poszukania, a także butelkę, tak więc tutaj nie będzie problemu, prawdopodobnie dosyć często będziemy wykorzystywali tą butelkę, jeśli będziemy coś chcieli tutaj zrobić z Thaumcraftem, jak gdyby polepszyć ten tutaj region. E, tak więc też cieszę się z tego bardzo, że udało nam się to wynaleźć. E, z kolejnej rzeczy, którą się bardzo cieszę, że udało nam się wynaleźć, jest na pewno Axe of the Stream. E, jest to siekierka, która będzie szybko ścinała drzewa. I jeszcze jedno, Sword of the Zephyr. To jest miecz bardzo, bardzo przydatny, na pewno nam się przyda. No i potem są kolejne Arcane Focus. Mamy Arcane Focus już Earth, Water, widziałem Air i jeszcze Fire mamy. Nie wiem, czy jakieś nam brakują, na pewno tak, ale to z biegiem czasu na pewno uda nam się wszystko wynaleźć. Mm, dobra, co do Thaumcrafta mi się wydaje, że w tym momencie to już jest wszystko. Chodźmy szybko do góry, ponieważ ja wiem, że często zaniedbuję te wszystkie pszczoły, a chciałbym jak najszybciej, um, jak najszybciej, no myślę, że jak najszybciej wynaleźć jak najdalsze rodzaj pszczół, żeby dobrze je krzyżować i żeby wyszły coraz lepsze te pszczoły, tak? E, tutaj chciałem na pewno zrobić Cultivated Prince z um, Common Drone. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj myślałem, żeby żeby wziąć drone z Meadow. Tu weźmiemy Meadow z Common, a tu weźmiemy Cultivated z Meadow. Zobaczymy, co powychodziło. Cultivated, Meadow, Meadow, Cultivated. Jednak nie mamy dzisiaj szczęścia. Wydaje mi się, że kolejną pszczołą, którą powinniśmy wynaleźć, jest chyba Noble, ale tego nie jestem pewien oczywiście. W ogóle mam do Was pytanie, ponieważ pamiętam, że we wcześniejszych wersjach było tak, że jeśli e, nasza królowa umierała, e, automatycznie z niej wypadały jak gdyby e, zazwyczaj trzy rzeczy, czyli na przykład e, dwa trutnie i jedna, e, jedna królowa, tak? E, teraz zauważyłem, że tylko wypada jedna, jeden truteń i jedna królowa i właśnie nie wiem czemu, czy to jest jak gdyby taka e, kolejna aktualizacja tego modu, czy to po prostu jakiś błąd jest. Wydaje mi się, że aktualizacja to jest i jak gdyby to zostało troszkę zmienione, ale też chciałbym się dowiedzieć od was, jak to wszystko wygląda, czy to rzeczywiście jest tak, jak ja myślę. No na razie tutaj, jeśli chodzi o pszczoły, to jest wszystko. Prawdopodobnie jeszcze w tym odcinku, odcinku postaram się tutaj wrócić. Kolejną zmianą, którą chciałem wam dzisiaj pokazać, co się zmieniło, to jest pomieszczenie, które ostatnio tworzyliśmy w odcinku numer dwadzieścia jeden. Co chciałem powiedzieć odnośnie niego, to jest to, że zmieniła się na pewno koncepcja, jeśli chodzi, co tam będzie w środku. Ponieważ na początku mówiłem, że będą tam farmy z forestry. Po dłuższym przemyśleniu stwierdziłem, że mam lepszą opcję, ale jaka to jest opcja, wam nie powiem. Aha, w ogóle to źle idę, bo wejście jest z innej strony. Jaka to jest opcja, to wam jeszcze nie powiem, dowiecie się o tym troszkę później, kiedy dojdziemy do pewnego etapu, kiedy będę mógł wam to wszystko już wyjaśnić. Um, dobra, na razie w środku to wygląda w ten sposób. Tą ścianę tylną zakryłem, ponieważ stwierdziłem, że um, jeśli to nie będzie tutaj, nie będą tutaj właśnie urządzenia z modu forestry, tak więc e, tej ściany otwartej nie chcę mieć, e, jak gdyby ją tutaj zakryłem. E, wejdźmy do góry, takie schodki tutaj ładne porobiłem, żeby jakoś to ładnie, schludnie wyglądało. E, a powyżej tutaj jeszcze nie udało mi się wyłożyć podłogi, nie udało mi się też również zrobić sufitu, ale e, zacząłem już wykładać posadzkę i na pewno w najbliższym czasie tutaj wszystko zostanie ładnie upiększone, żeby nie było takich tutaj właśnie żadnych różnych bloków z różnego materiału. Zrobię to tak samo jak było na dole, czyli głównie z jednego materiału, a co będzie w środku, to dowiecie się już niedługo, kiedy będę zaczynał właśnie bawić się <clears throat> tą rzeczą. Na razie nie będę zdradzał, to jest taka ciekawostka dla Was. Na pewno nie będzie to forestry, ponieważ już dla forestry myślałem nad inną opcją, będzie prawdopodobnie inne miejsce, ale jak to wszystko będzie wyglądało, to oczywiście dowiecie się już niedługo, kiedy uda mi się tam w sumie dojść. Co na dzisiaj dla Was przygotowałem, ponieważ jeśli chodzi o zmiany, które chciałem Wam dzisiaj pokazać, to będzie chyba wszystko. Myślę, że więcej nie ma sensu Wam teraz pokazywać. O wszystkim dowiecie się w swoim czasie. Mm, dobra. Jedna bardzo ważna rzecz, ponieważ chciałem stworzyć tutaj... Może nie, zejdźmy na dół, Wam coś pokażę, ponieważ nie wiem, czy zauważyliście, ale moje skrzynki, jeśli chodzi o piasek, jeśli chodzi o kobla, bardzo szybko się zapełniają i to mi się nie podoba, ponieważ brakuje mi tego miejsca, mimo że no tutaj jeszcze może jest miejsce, tutaj też troszkę ostatnio się opróżniło. Mimo że mam jak gdyby Quaesitu, które właśnie non-stop zżera moje, mojego kobla, to i tak to jest zbyt mało. Ja stwierdzam, że powinienem zrobić coś, co pozwoli mi jak gdyby szybciej zabierać tego kobla. Może nie tyle, żeby jak gdyby zabrać całego tutaj stąd, ale co nieco nadwyżki ponad tą skrzynię, żeby właśnie uciekały w jeszcze w jedno miejsce. I o takim miejscu już pomyślałem. Myślałem, żeby to było Anti-Matter Relay i żeby ten Anti-Matter Relay również był połączony z kondenserem. Kondenserem? Czy ja dobrze mówię? Zaraz, zaraz sprawdzimy.
O, con... Tak, Energy Condenser. I to chciałem jako dzisiaj pierwsze stworzyć. E, potrzebujemy na pewno Alchemical Chest, potrzebujemy Iron e, Chest, e, znaczy Iron. Mm, Jezus, gdzie to wszystko było? Dobra, potrzebujemy tak, Iron, e, dwie sztuki z tego, co widziałem. Potrzebujemy skrzynkę, nie wiem, czy przypadkiem skrzynki nie mieliśmy w tym miejscu, tak, oczywiście, że mamy. E, kolejna rzecz, jaką potrzebowaliśmy, to diament, stone, chyba stone'a też mamy dwie sztuki, o nawet trzy. Także burżuazja. I potrzebujemy na pewno diament. I jeszcze chyba każdego rodzaju covalence dust. To jest chyba wszystko, co potrzebujemy, żeby stworzyć właśnie tą skrzynkę. Zaraz zobaczymy, czy pamiętam całą recepturę. Chyba wydaje mi się, że tak to wszystko wyglądało. Jasny. Tak, dokładnie udało mi się to wszystko stworzyć. I teraz potrzebujemy do kondensera cztery sztuki obsydianu, cztery sztuki diamentów. Raz, dwa, trzy, cztery. I cztery sztuki obsydianu. I będziemy mieli kondenser. Do czego służy kondenser? Za chwilę Wam wszystko dokładnie wytłumaczę, po co mi to jest. Dobra, mamy Energy Condenser. Potrzebujemy jeszcze dwa razy Anti-Matter Relay. Jak się tworzyło Anti-Matter Relay? Oczywiście nie mam wszystkich przepisów w głowie, tak więc um, po prostu musicie wybaczyć mi to, że często sprawdzam, jak to wszystko się tworzy. Potrzebujemy Energy Condenser. Energy Condenser tworzy się z Furnace, Block of Diamond. Block of Diamond możemy od razu stworzyć. To jest dziewięć sztuk diamentów. E, bardzo, bardzo drogie. Tak, chciałem, żeby stworzyć tutaj dwa, ale w sumie myślę, że jesteśmy na tyle bogaci, bogaci, żebyśmy mogli nawet stworzyć takie dwa Anti-Matter Relay. E, ponieważ do góry mam różdżkę. Mam nadzieję, że ta różdżka ma wystarczającą ilość, em, wystarczającą ilość punktów E M C. Chyba tak. Jeśli dobrze pamiętam, to blok taki ma o, sto czterdzieści trzy tysiące. Chyba nie jesteśmy na tyle bogaci, żebyśmy mogli to wszystko stworzyć. osiem diamentów udało mi się z tego wyciągnąć. Zobaczymy. Oj, nie tak. Na dole miałem chyba jeszcze dwa diamenty, jeśli dobrze pamiętam. E, może prześpijmy jeszcze się przez noc. Dwa diamenty, tutaj mam osiem, no to powinno idealnie wystarczyć, żeby to stworzyć. Mam nadzieję, że więcej diamentów już nie będę do niczego potrzebował. E, może sprawdźmy na szybko. Mm, Furnace, glowstone, glowstone. Dobra, czy w ogóle mam glowstone'a, bo to też jest bardzo, e, bardzo ważne. Jeśli nie, to oczywiście do góry ja mam jeszcze kolektory, a w tych kole-, kolektorach bardzo dużo właśnie paliwa, więc o to myślę, że się nie mam co, co, co obawiać. E, ale co ja tutaj chciałem zrobić? Chciałem zrobić tutaj tak, że kolejny blok diamentu, czyli dziewięć sztuk dokładnie. I jeszcze raz to samo.
Troszkę wyczerpałem się, jeśli chodzi o diamenty, ale to nic, ponieważ o tyle dobrze, że nie muszę ich szukać, wystarczy, że mm, będę jak gdyby na tym świecie i ten, nasze kolektory będą za nas pracowały. To jest właśnie bardzo fajne. Dobra, co jeszcze potrzebuję? Dwie sztuki szkła. Raz, dwa i jeszcze potrzebuję właśnie, um, tam było bodajże sześć, czyli dwanaście sztuk glowstone'a. A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której wam zapomniałem powiedzieć, pokazać. Za chwilę tam przejdziemy, tylko chcę tutaj jak gdyby stworzyć um, najpierw te Anti-Matter Relay. Weźmiemy sobie ze cztery sztuki, ponieważ nie wiem, jak drogi jest e, glowstone dust. Oj, weźmiemy. Dobra, przeróbmy wszystko. Nie wiem, ile z tego wyjdzie, ale spróbujemy. Dobra. Jak wyciągnąłem tyle, to mogę i też wszystko y, zużyć. dwadzieścia jeden sztuk. No i teraz bardzo prosta receptura. Dwie sztuki, dwie sztuki, dwie sztuki. Mamy... <gasps> A czemu ja stworzyłem Energy Collector? Czy ja miałem stworzyć Anti-Matter Relay? O czym ja myślałem? Aha, ale w sumie to i tak... W sumie i tak dobrze, ponieważ potrzebujemy akurat Energy Collector, dwie sztuki szkła i kilkanaście sztuk obsydianu. Uff, przestraszyłem się, że tworzyłem kolektor na darmo, ale jak się okazuje, ten kolektor i tak i tak jest potrzebny do stworzenia Anti-Matter Relay, także naprawdę pofarciło mi się, ponieważ myślałem chyba o czym innym. Um, no ale wszystko na dobre wyszło. Nie wiem, czy gdzieś miałem jakieś swoje miejsce w skrzynce, jeśli chodzi o, o glowstone'a. No nic, wrzucimy na razie do Minecrafta skrzynki. Nie to, tylko to. Um, dobra, dwadzieścia dziewięć sztuk. Potrzebujemy tak, dwie sztuki szkła. Raz, dwa. I potrzebujemy jeszcze mm, obsydian. Nie pamiętam ile dokładnie, chyba czternaście sztuk, ale na wszelki wypadek weźmiemy tego troszkę więcej. I dwie sztuki szkła. Anti-Matter Relay, super. E, dobra, obsydian możemy tutaj z powrotem wrzucić, e, cobblestone również. I teraz tak, co ja chciałem z tym zrobić? Mm, może wam pokażę najpierw, gdzie to chcę ułożyć, e, a dopiero potem powiem wam, jak to wszystko będzie działało. Um, myślę, że te trzy urządzenia, bardzo fajne, bardzo drogie, ułożymy właśnie w tym miejscu. Kondenser oczywiście po środku. I teraz, jak gdyby te trzy urządzenia są ze sobą połączone. Czyli powiedzmy, w to miejsce, jak w ogóle działa kondenser. Jeżeli chcemy uzyskać jakiś na przykład, nie wiem, surowiec, powiedzmy diamenty, no to wkładamy jeden diament tutaj, Tutaj musi się napełnić cały piasek, piasek, pasek E M C. Kiedy dojdzie do tych osiem tysięcy chyba sześćdziesiąt cztery czy coś takiego, automatycznie dostajemy jeden diament, czyli to, co chcemy. Relay, tutaj wkładamy surowce, które chcemy przetopić i jeśli nie jest to, jeśli nie mamy, nie mamy tutaj włożonej żadnej różdżki czy coś, no to będzie ten E M C przechodziło do naszego kondensera. No i tak będziemy dostawali przedmioty, które będziemy chcieli z naszego kondensera oczywiście. Ale teraz, no pewnie zapytacie się, no dobra, ale Mateusz, ten Gutek, jakim cudem chcesz jak gdyby tutaj um, chcesz um, jak gdyby dostarczyć te E M C do tego kondensera? No odpowiedź bardzo prosta. Mówiłem na początku wam właśnie, że chcę połączyć jak gdyby ten system mój, um, system skrzynek, czyli mojego magazynowania z tym systemem do góry, czyli z tymi Anti-Matter Relay, a w konsekwencji do naszego kondensera. Z tego względu, ponieważ jak gdyby chcę, żeby tutaj wszystko to ładnie wyglądało i że nadmiar tego cobblestone'a szedł właśnie na pożytek. Bo ostatnio cobblestone'a również wrzucałem do mojego Thaumcrafta, do tej skrzynki, gdzie ona przerzuca to na um, vis. Dobra, teraz jakby to zrobić? Jakby to zrobić? Zróbmy tak, że, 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 że na pewno potrzebuję z Red Powera. Oj, chyba nie mamy tego. Bądź mamy tutaj. Tak, tu mamy Pneumatic Tube, to jest oczywiście tego za mało, ale to nic. I teraz musimy wejść na dół. Oczywiście jeszcze niżej. Jeszcze niżej. Jeszcze niżej, jeszcze niżej, dobra. To jest odpowiednia wysokość. I teraz um, te dwie musimy jak gdyby ze sobą połączyć. I jeśli jest jak gdyby skrzynka pełna, czyli te surowce nie mają gdzie trafić, no to automatycznie będą wychodziły z tej e, tą rurą do naszego Antimatter Relaya. E, I w związku z tym ja chciałbym teraz, tutaj musiałbym zrobić jakieś takie um, ograniczenie, żeby nie trafiało do złej rury. Ale to już za chwilę, tylko muszę się wpiąć troszkę wyżej, ponieważ tu jest dosyć trudny teren. Weźmiemy, no nie wiem, na przykład Stone Cover to powinno wystarczyć bez problemu. Dobra. Teraz tak, Stone Cover, oczywiście w ten sposób, w ten sposób i tą rurą oczywiście wyjdziemy w tą stronę. Pozwólcie, że ja tą rurę jak gdyby mm, podłączę już do naszego Antimatter Relaya, Ponieważ tutaj pewnie troszkę będę się z tym bawił, w związku z tym, że to jest w ogóle do góry, jakoś będę musiał polawi-, polawirować między tymi tunelami i doprowadzić tą, e, nasz pneumatic tube, e, dokładnie, e, pod Anti-Matter Relay. Pod, pamiętajcie, pod. E, I, e, spotkamy się wtedy, kiedy już uda mi się to wszystko wykonać, kiedy podłączę to wszystko. Okej, e, udało mi się to wszystko oczywiście już ogarnąć. E, może wam pokażę z bliska, jak to wszystko wygląda. Raz, dwa w dół. E, I pamiętajcie, pamiętajcie oczywiście, żeby te wszystkie rury nie mogły połączyć się z, z żadną inną. Ponieważ jeśli będzie się łączyła, to automatycznie możecie zrobić jak gdyby mm, zakłopotanie systemu i on nie będzie wiedział, co ma z tym zrobić. I wybierze oczywiście krótszą drogę. A to nie oznacza, że będzie też ta krótsza droga oznaczała dojście do Anti-Matter Relay. Tak więc o tym pamiętajcie. E, tak więc jak widzicie, ja tutaj oczywiście to zasłoniłem. Em, i, I poszedłem oczywiście ścieżką tam do przodu, tam, tam, aż do samego Anti-Matter Relay. Może wejdźmy do góry, zobaczymy, jak to wszystko wygląda, e, na górze. Droga jest bardzo, bardzo prosta. E, myślę, że system również jest bardzo prosty. Nie ma tutaj nic skomplikowanego. Myślę, że każdy tutaj rozumie i wie, o co chodzi z tym całym systemem. E, czyli tamtą ścieżką, co wychodziłem, doszedłem aż tutaj. Tak, tam jest ścieżka w dół. E, I połączyłem to oczywiście tutaj drogą taką, żeby połączyć obydwa Anti-Matter Relay. E, dobra, aha, widzę, że zabrałem drewno niepotrzebnie, ponieważ to wszystko oczywiście muszę ładnie zakryć. Co jest jeszcze bardzo ważną rzeczą, to to, e, że gdyby dałem w skrzynce jak gdyby miejsce, gdzie ma być cobble, a gdzie ma być, e, inny surowiec, tak? Może wam to pokażę, jak to wygląda na przykładzie, czy jak gdyby ostatnie dwie półki, tak to nazwę, em, czy rzędy, em, zostawiłem na marble. Em, tutaj te pięć rzędów, e, dałem na cobblestone'a. Tak więc, e, jak, jak gdyby, e, te pięć rzędów będzie całkowicie zapełnione, czyli tutaj wszystkie luki zostaną zapełnione, to automatycznie ten cobblestone będzie wyrzucany dalej, kolejną ścieżką, ponieważ on tu się już nie będzie mieścił. E, czyli nasza kolejna ścieżka to jest właśnie droga do Anti-Matter Relay. E, tak właśnie chcieliśmy zrobić i myślę, że to się nam udało. E, dobra, ile to potrzebujemy sztuk, bo w sumie sam nie wiem. Raz, dwa, trzy. I jeszcze tam chyba jedno będziemy dodatkowo potrzebowali. Dobra, trzy sztuki więcej. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą chciałem zrobić, którą chciałem sobie poprawić. E, myślałem, że to, co zrobiłem wcześniej, było dobrze, jednak okazuje się po pewnym czasie, że ten system, który stworzyłem, jeśli chodzi o system, e, sortowania moich, e, surowców, ma pewną wadę. E, niby nieduża, ale jednak bardzo istotna. E, mianowicie chodzi tutaj o to, żeby... Mm, znaczy, w sumie to głowiłem się wczoraj dokładnie, jakby to wykombinować, żeby em, ta skrzynka jak gdyby reagowała w ten sposób, że jeśli jest, e, znaczy system w sumie reagował w taki sposób, że jeśli ta skrzynka jest pełna, to jak gdyby, żeby system uruchomił się na pięć minut. Tak myślałem, myślałem i w sumie w końcu doszedłem do pewnego wniosku, że to trzeba troszkę zmodyfikować. E, może nawet nie troszkę, a w sumie i bardzo. E, z tego względu, że jak zauważyliście, e, ten system działa teraz w ten sposób, że jeśli mm, skrzynka jest pełna, uruchomiony jest sygnał, który mówi, że no, skrzynka jest pełna i trzeba ją opróżnić. Tylko że ten sygnał jest włączony tylko i wyłącznie na tą chwilę, aż do momentu, kiedy w tej skrzynce będzie jedno puste, wolne miejsce. Tak to właśnie działa. I tutaj właśnie widzicie, włącza się i wyłącza, włącza się i wyłącza. I w sumie, jeśli skrzynka już jest pełna, owszem, na, na pewny, pewien moment, jak gdyby wyłączyliśmy ten sygnał, żeby non-stop to się nie powtarzało, żeby ten timer non-stop nie pikał. Na chwilę to się udało zrobić, ale kiedy skrzynka się już zapełniła, jak gdyby system tak działa, że uruchamia sygnał, żeby na chwilę wyrzucić chociażby stąd, dokładnie z tej kratki, jakieś surowce, żeby można było coś tam zgromadzić kolejnego. I to tak działa, że non-stop ten timer się załącza, praktycznie co chwilę i to jest takie dosyć denerwujące. Ja stwierdziłem, że muszę zrobić to tak, czyli ulepszyć ten system, żeby jak gdyby system się załączał na pięć minut. Mam nadzieję, że to, co zrobię, będzie poprawne. Jeszcze tego nie próbowałem dokładnie tutaj. Robiłem to na poboczu i to jest, był troszkę inny system, więc jeśli nie wyjdzie, to oczywiście mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I do tego będziemy potrzebowali kilka rzeczy. W sumie dokładnie dwie bramki logiczne, dwie, z czego jedną bramkę już mamy. Jedna bramka to jest właśnie timer. Timer? Tak, na pewno timer, który tutaj już jest. A druga sprawa jest taka, że to jest dokładnie, już wam mówię, to jest chyba counter. I też wam dokładnie powiem, jak to działa. Tak, potrzebujemy dokładnie tą bramkę, czyli counter potrzebujemy. Dosyć ciężko widzę, że będzie to stworzyć, ale musimy oczywiście przez to przebrnąć. Zobaczymy, czy w Alchemy Bag mam jakiekolwiek... Tak, mam Stone Cathode. Nie wiem, co dokładnie potrzebujemy, więc wezmę tego troszkę więcej. Zobaczmy znowu do Craft Guide'a, czyli Stone Wafer cztery sztuki, mam dwadzieścia osiem. Stone Wire dwie sztuki, mam dwie sztuki akurat. Stone Cathode dwie sztuki, mam dokładnie tyle i Stone Pointer, a Stone Cathode, Stone Wire, Stone Pointer, czy ja to mam? Nie, to jest Stone Anode. Zobaczymy, jak się tworzyło Stone Pointer. To jest Stone Wafer, Redstone Torch i Stone. Myślę, że to nie jest zbyt trudne do zapamiętania. Skoczmy szybko na dół po potrzebne surowce i za chwilę wrócimy tutaj do wytłumaczenia, jak działa counter, ponieważ counter jest dosyć ważną sprawą, jeśli chodzi o automatyzację tego.
Ok, przy okazji przypomniało mi się, że muszę stworzyć oprócz countera również drugi timer, a także bramkę logiczną Y, Y, One Node. O, dokładnie tak. Przed chwilą stworzyłem dokładnie countera, pokazywałem wam oczywiście, jak to się tworzy. Potrzebujemy stone pointer, też wam pokazywałem, jak to się tworzy w taki sposób. No i teraz musimy wrócić do tych bramek One Node, aha, timer i oczywiście One Node. Stone Anode tworzy się w ten sposób, dobra. Mm, potrzebujemy jeszcze Stone Cathode. Dobra, mi się wydaje, że chyba nie są to zbyt trudne rzeczy do stworzenia, tak więc myślę, że z pamięci mogę to zrobić. Jedno tworzyło się w ten sposób, to jest Stone Anode, drugie tworzyło się w ten sposób, ale tego oczywiście potrzebuję więcej, tak więc wezmę nawet i pięć sztuk. To się zawsze przydaje. I jeszcze potrzebowałem chyba Stone Pointera. Weźmiemy więcej redstone'a i weźmiemy oczywiście więcej torczów. Dobra, mamy torcze. I, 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 i um, pointery potrzebuję. Dwie sztuki i chyba potrzebuję jeszcze... A, zrobimy na wszelki wypadek. Nie pamiętam, czy to potrzebujemy, czy nie. Ale, ale weźmiemy. Stone Pointera. I teraz możemy stworzyć, jak to się tworzyło, jak to się tworzyło. Może przypomnijmy sobie najpierw, zanim to zaczniemy tworzyć. Set time, set item, przepraszam. Timer. Teraz tak, stone wafer, stone wire, stone anode i stone cathode i stone pointer. Kurde, troszkę takie zagmatwane, ale mam nadzieję, że sobie z tym poradzę. Czyli tak, stone wafer, stone wire, stone pointer, stone cathode, stone anode. Dokładnie, mamy timera. I kolejna rzecz, potrzebujemy jeszcze one node. One node, gdzie to jest? Oj, może pomyliłem nazwy? E, nie, inaczej. Not gate. Czemu mówiłem cały czas one node? Nie wiem. To nazywa się not gate, czyli zaprzeczenie, jak gdyby odwrócenie kierunków. I to jest bardzo mi potrzebne. Stone cathode, anode, wire, chyba pamiętam. Dobra. Jak to było? Tu było właśnie odwrotnie niż wcześniej. I teraz kwestia, czy to był stone pointer? Nie. Stone cathode? Tak, stone e, cathode. Dobra, i teraz musimy szybko iść do góry i tam ustawić te wszystkie... Aha, jeszcze jedną rzecz potrzebujemy bardzo ważną. Um, red pipe, red alloy wire. Czy coś jeszcze potrzebujemy, ponieważ to jest bardzo istotne, żebyśmy nie musieli tutaj wracać. Ten odcinek i tak już bardzo, bardzo długo trwa, tak więc prawdopodobnie jak stworzę tą, ten cały system, to zakończę, a czy to wszystko działa, powiem wam dokładnie za, e, w, dokładnie w ostatnim odcinku.
Dobra. I teraz tak, musimy to wszystko oczywiście rozłączyć, rozłączyć, rozłączyć. Rozłączymy, rozłączymy, rozłączymy. Dobra, myślę, że to będzie tyle, o tyle dobre. Dobra, teraz tak, zakryjmy tutaj to. Myślę, że możemy podłączyć ze spokojem sobie Red Alloy. Mam taką przynajmniej nadzieję. Muszę to sprawdzić oczywiście najpierw. Jest pełna skrzynka. Um. Tak, przez chwilę się chyba włączył sygnał, nie? Tak, włącza się na chwilę, tylko nie wiem, czy tam się włącza. Nie, tu się nie włącza. Um, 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 um. Czyli potrzebujemy... Aha, już wiem, co, co potrzebujemy. Oczywiście, że potrzebujemy tutaj bramkę logiczną. I teraz, jeśli jest sygnał... Um, jeśli jest sygnał, no to automatycznie masz się włączyć redstone sygnał. To jest bardzo ważne, czyli tak jak to było wcześniej. Dokładnie. I wydaje mi się, że teraz powinno być dobrze. Zaraz zobaczymy. Tak, super. E, teraz sygnał się załącza. E, jak działa counter? Może zróbmy inaczej. Wytłumaczę Wam, jak działa counter, a do tego systemu e, przejdziemy w, w kolejnym odcinku, dwudziestym trzecim, nie ostatnim, oczywiście nie ostatnim. Jak, ponieważ już ten odcinek bardzo, bardzo długo trwa, ja nie chcę go przedłużać, nie wiadomo jak długo, a będziecie mieli jak gdyby nutkę ciekawości, żebyście czekali na kolejny odcinek. Counter. Jak działa counter, już Wam pokazuję. Counter jak gdyby ma dwa wyjścia. Prawo i lewo. Prawym przyciskiem myszy klikamy, to jest wzrost, spadek. Maximum count, czyli ilość przejść. I teraz to jest sygnał, który będzie nadawany właśnie od naszej skrzyneczki. I teraz potrzebujemy jakąś jeszcze um, na szybko dźwignię. Czy jakąś dźwignię mamy? Nie mamy, dobra, musicie uwierzyć mi na słowo po prostu. I teraz, um, kiedy ja będę naciskał dźwignią prawo-lewo, zapali się sygnał. I teraz e, z dwóch stron musi być sygnał oczywiście, ponieważ jedną stronę ta tutaj górna strzałka będzie przesuwała się w prawo, kiedy z drugiej strony pójdzie sygnał, będzie przesuwała się w lewo. I to jest o tyle ważne, że kiedy my włączymy raz sygnał, strzałka się przełączy na jedną stronę, włączy nam timer, który będzie odmierzał jakiś tam czas i po tym czasie pięciu minut przełączy na drugą stronę, co będzie mówiło o tym, że ma wyłączyć ten timer. Tak to ma działać. To jest dosyć może skomplikowane do wytłumaczenia, Ale wydaje mi się, że jak tutaj stworzę ten system na dole, to powinniście wszystko dokładnie zrozumieć. Ja oczywiście przepraszam, że tutaj zacząłem tą myśl i nie dokończyłem jej, ale tak jak mówię, zrobię to w ten sposób, jak gdyby będziecie mieli większą ochotę czekać na ten kolejny odcinek, żeby zobaczyć, jak to wszystko w praktyce wygląda. Ponieważ na sucho to tak ciężko dosyć wytłumaczyć, ale jak zobaczycie z tymi bramkami one, nie one node, Jezus Maria, not gate, także timer, do tego kolejny timer, to zobaczycie, jak to wszystko będzie działało. Mam nadzieję, że ten pomysł, który ja tutaj wymyśliłem, będzie działał w stu procentach, że to wszystko zadziała tak, jak ja myślę, bo oczywiście dokładnie przewidzieć tego nie mogę, ale myślę, że powinno być dobrze. Tak więc myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku, co wam dzisiaj chciałem powiedzieć, co wam chciałem dzisiaj przekazać, pokazać. No i będziemy oczywiście widzieli się w kolejnym odcinku, odcinku numer dwadzieścia trzy. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!